Nie trzeba być wybitnym melomanem, by na hasło „Motylem jestem” usłyszeć w głowie melodię popularnego hitu sprzed lat. To jeden z dowodów na to, że nawet tym, którzy na co dzień z muzyką związani nie są, towarzyszy ona właściwie każdego dnia. Studenci, jak nazywa się podopiecznych artystycznego przedszkola Olka Klepacza w Wierzchowisku, z muzyką obcują bardzo intensywnie, zarówno w trakcie codziennych zajęć, jak i wydarzeń z udziałem wyjątkowych gości, których w placówce nie brakuje. Właśnie w imprezie pod hasłem Motylem jestem uczestniczyła znana kompozytorka, autorka tekstów i wokalistka Halina Młynkowa.
Musimy pamiętać, że dzieci to są mali ludzie e, z taką samą gamą emocji, uczuć jak, jak dorośli. To jest wszystko e, tak samo jak u nas. Więc trzeba to szanować i szanować drugiego człowieka i dawać mu wybór, bo wolność jest najważniejsza i najistotniejsza na każdym etapie naszego życia. Nasz konkurs jest, nasze spotkanie z muzyką jest po to, żebyśmy się spotkali, wspólnie pośpiewali, wspólnie znaleźli z tego wielką radość i przyjemność. Nasz gość Halina Młynkowa to jest moja wieloletnia przyjaciółka, która stwierdziła, że to jest fantastyczna sprawa i ona musi przyjechać i ona musi być. Jestem szczęśliwy, że jest tutaj dzisiaj z nami, no bo to jest naprawdę wybitna artystka, która ma wielką, wielką, ogromną wrażliwość, wiem co mówię. Więc tym będzie nam milej wspólnie siedzieć i zobaczyć, oglądać dzieci, które pięknie śpiewają albo nie pięknie śpiewają, które po prostu śpiewają.
Takie małe dzieci chłoną najbardziej. To są jak gąbki pod każdym względem i e, e, dlatego jeżeli jest szansa i widzimy przede wszystkim, bo nie wszystkie dzieci są zainteresowane. I tutaj właśnie trzeba podkreślić, że nie można dzieci e, na siłę w coś pchać, bo te malutkie dzieci jeszcze się posłuchają i zrobią to. Dopiero starsze się buntują. Natomiast pytanie, czy się w tym odnajdą i dlatego po prostu czasami rodzice muszą spojrzeć, czy oni bardziej chcą, czy te dzieci bardziej chcą. I to też jest bardzo ważne. Natomiast na pewno dzieci w tym wieku bardzo chłoną, bardzo pamiętają i bardzo chcą i nie wstydzą się. Traktują to jak zabawę dobrą, więc jest to też fajny wspólny czas dla rodzica i dla dziecka.
Biorąc pod uwagę, jak duże doświadczenie sceniczne mieli jurorzy przysłuchujący się młodym artystom, można było spodziewać się, że tym ostatnim towarzyszyć będzie niemały stres. Mimo wszystko wykonawcy z tremą poradzili sobie znakomicie, a w przypadku każdego z nich zdobyte doświadczenie na pewno zaprocentuje w przyszłości, nawet jeśli nie wybiorą drogi muzycznej kariery.
My organizujemy spotkanie z piosenką. To, nie, to ma formułę, wyłaniamy kogoś, kto jest, kto ma największe predyspozycje, jest jak gdyby najbardziej uzdolniony, ale cieszymy się z tego, że wszystkie dzieci śpiewają. Na tym etapie nie szukamy jakichś niezwykłych talentów i e, uważam, że to nie jest moment, w którym należy dziecko czymkolwiek Indoktrynować, zmuszać do czegokolwiek. Jeżeli ktoś, jeżeli jakieś dziecko śpiewa, to to jest fantastyczne. Jeżeli rodzice naokoło czytają, to dziecko też będzie czytać. Jeśli rodzice między sobą rozmawiają, to dziecko też będzie z rówieśnikami rozmawiać, szukać rozwiązań takich koncyliacyjnych, a nie rozwiązań konfrontacyjnych. Więc ten moment jest najbardziej chłonnym momentem w życiu dziecka, więc im więcej takich propozycji, ale tak jak ważne słowo, propozycji, a nie jakiś, jakiegoś zmuszania do czegokolwiek, no tym lepiej, bo dziecko ma wybór.
Im wcześniej dzieciom pokazuje się y, muzykę, pokazuje się też sport, tym lepiej dla nich, ponieważ te bodźce już przyjmują w tym momencie i, i myślę, że każde dziecko, które rozwija się w muzyce y, czy w tańcu, ma zupełnie jakby inne podejście potem później do życia. Ja sama widziałam wielokrotnie, nawet jeszcze jak tańczyłam, już byłam może w liceum, nie tak wczesnym wieku jak w przedszkole, ale pamiętam, jak przychodzili chłopcy i zaczynali tańczyć, jakie to były ciapoki, jak stali krzywo, jacy byli zgarbieni, jacy byli mm, w sumie nieatrakcyjni. A kilka lat później, kiedy już byli właśnie tacy wytańczeni, to byli zupełnie inni ludzie, dziewczyny po prostu zerkały. Um, oni mieli niesamowitą kulturę osobistą i mi się wydaje, że to bardzo właśnie tutaj na to ma ogromny wpływ właśnie muzyka, e, no bo tam się mimo wszystko musimy nauczyć tekstów, musimy zrozumieć te teksty. Musimy się czasami umieć w tym poruszać, a kiedy idzie muzyka, za tym idzie już właśnie ruch, ciało zupełnie inaczej się prostuje, więc to ma ogromny wpływ, myślę, że od najmłodszych lat.
Kadra przedszkola w Wierzchowisku, a przede wszystkim sami studenci, docenili fakt, iż choć Halina Młynkowa zasługuje na miano gwiazdy estrady, podczas wydarzenia dała się poznać jako osoba niezwykle ciepła i sympatyczna, co może zaowocować tym, iż była to jej nie ostatnia wizyta w gminie Mykanów.